Nie chcę krzyczeć na moje dziecko, ale jak ktoś mi mówi: weź 5 oddechów, to mnie szlag trafia. Jak jestem blisko wybuchu, to oddychanie jest naprawdę bardzo, bardzo daleko, po drugiej stronie spektrum. Dlatego pokażę Ci 3 skuteczne neurotriki, gdy masz ochotę wybuchnąć. Na koniec zostawię ten najskuteczniejszy. Numer 3 to galaryta, czyli jak mam ochotę wybuchnąć, to resetuję troszkę swój układ nerwowy, a konkretnie nerw wagalny poprzez trząsawkę. Działa. Numer 2 to jest śpiewanie lub szeptanie, jak wolisz. Zamiast krzyku możesz zamienić się w śpiewaczkę operową i to naprawdę działa cuda. A numer 1 to jest najskuteczniejszy trik. Powiedz, że to jest miska, albo to noga, albo nazwij tego pieska Marshallem. Ten mały trik działa tak, że uruchamia część logiczną mózgu, żeby troszkę odwrócić uwagę od tej części pierwotnej i części emocjonalnej. I zaznaczam, ja nie zachęcam do odwracania uwagi od emocji, ale to są takie triki SOS, żeby trochę wyjść z tego zalewu emocji. Daj znać, czy coś z tego może już u Was się sprawdza.